A dziś odcinek pod tytułem Kozia rzeczywistość. Oswajam zwierzęta, a następnie proponuję im coś dobrego. Oto kozy. Proszę bardzo, jakie to są mądre zwierzęta. Ale zwróćcie uwagę, jak koza pokazuje, co chce. Jeszcze niech zejdzie. Zejdź, kusko. Zejdź. No ja ci tutaj ten... O tak. Co chcesz, kuska? Co chcesz? Ona pokazuje główką. Raz spogląda na mnie i raz spogląda tu, czyli na gałązki. Ja jej teraz tę gałązkę przychylam. Ona wchodzi. No, chodź, kuska. Tak, i masz tutaj, proszę bardzo. O, ze smakiem sobie zjada. Pewnie jej ulubione. Innym nie da. No, kozia rzeczywistość.